Już czas leci.
Yo, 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 yo! Czekaj se za, zafajczę se.
Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy kurwa na zadupiu.
Czekaj, zafajczę se.
Tu mieszkają jacyś idioci.
Kurwa, nie mogę nagrywać, bo fajczę.
No to nie fajcz kurwa i nagrywaj.
Nagrywam, ale fajczę.
Jak to ludzie mówią, wszystko widać, nic nie widać. Kurwa, ty nie
Kurwa, gdzie ta kieszeń? Uciekło mi.
No kurwa nie idioto.
Kieszeń mi uciekła.
No widzisz, wyjąłem fajkę, czekaj, włącz przerwę.
Czekaj, kurwa, bo kieszeń mi uciekła.
Czekaj, bo filmik pierdolisz.
Kurwa. Czekaj. Trochę na moje jaja pokażę.
Kurwa, zacząć, nie.
Zapalniczka.
Jestem hardcorem.
Kurwa. Zafajczyłem.
Dobra, teraz, teraz trzeba pauzę, zobaczcie, to wyłączyć jeszcze raz włączyć nagrywanie.
Czemu? No.
Która minuta? Sekunda?
Trzecia, czwarta, piąta, szósta.
To fajnie. Normalnie kurwa coś. Jak już wspomniałem, jesteśmy teraz w Niemczech.
Umiem liczyć.
W kraju, no właśnie, Hitlera, kurwa, tu się urodził.
Deutschland!
Nie no, gdzie on się urodził, kurwa, w Austrii, no ja pierdolę.
Hitlerland! To jest Hitlerland!
I tak go nie lubię, tego kraju, bo tutaj rosną niemieckie liście, a my nie, nie lubimy niemieckich liści, no przyznajmy sobie szczerze. Patrz, Niemiec w aucie, nakręć go.
O kurwa! Niemiec! Nemec!
Patrzcie, aż dwóch, kurwa, no.
Nemcy!
Ty co tu dzisiaj tyle Niemców?
Trzech! Bo tam były dwóch.
Ty no, tam dwóch Niemców było.
Nemcy! Tam trzeci jedzie. Nemec!
Kurde, wszędzie ci Niemcy, no.
Kurwa, łzy mi lecą. Od wiatru.
Upłakałeś się.
No, bo Niemców zobaczyłem.
Biedactwo.
Niemiec! Tam jedzie jeszcze dwóch. Z tyłu.
Wszystko widać, nic nie widać. To jest nowy tekst, to jest...
Nemec! Nemec!
Ty, to jest centralnie najnowszy test, tekst, kurde, młody w Polsce. Wszystko widać, nic nie widać, nie? Taka Kinga to piznęła. I teraz normalnie, normalnie mówimy do Niemca, wszystko widać, nic nie widać, a on mówi hej Hitler, nie?
Zdarza się.
No.
Są ludzie i taborety.
Dokładnie. Niemcy to taborety, Polacy ludzie.
Zdarza się, zdarza się.
Shit happens. Idziemy dalej. Już wspomnieliśmy.
Pokażę moje nogi, jak idę. Ty też swoje.
Wszystko widać?
Jak twoje nogi?
O, idą, idą.
Idą same, nie?
No same idą. Nie muszę napędzać, nie trzeba paliwa mieć nawet.
Ty z tyłu idziesz, a nogi z przodu.
No ty high-tech, to jest kurde naprawdę coś pięknego. Nogi idą same do przodu.
Nie, w twoim mózgu siedzą takie ludziki i cię napędzają.
Ty krzaki kręcisz?
<laughs> Ciebie!
Nie no, ładne krzaki, muszę przyznać, że...
No ale piękne, ale piękne, kurwa, i tak nic widać.
Popatrz do przodu, bo ich nie widać, kurwa. Zobacz, tam są latarnie i tam stoją ludzie pod nimi.
O ja pierdolę. Gdzie?
Nie wiem.
Nie, nie ma ludzi.
Adriano zaraz przyjdzie, kurwa, i będzie tak.
Ludzie uciekli, bo usłyszeli Adrianu.
Nie nas usłyszeli, uciekli, kurde, Niemcy. Biedactwa.
Teraz ty nagrywasz, bo bateria padła.
No nie, kurwa.
Przede mną idzie Adrian, którego pewnie nie widać. Macha dupą i pali papierosa. Teraz widać, tak jest. Wszystko widać, nic nie widać, tak jak już wspomnieliśmy. O, tam jest Rewe. Tam, tam żeśmy, kurde, kupowali rano kurczaczki.
Rechnungswesen! Te, te, te kurczaczki.
Tam krowy pasili, zombie się na kasę rzucały. To wszystko dzieje się tylko w Niemczech. Autko jedzie znowu Niemiec w środku.
Ty będziesz musiał to nagrywać, jak będziemy grali w tą grę.
Jaką grę?
Tam jest ta,